Radio Katowice.
Państwa i moim gościem jest przewodniczący zarządu regionu Śląsko-Dąbrowskiego Solidarności Dominik Kolorz. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Witam pana redaktora, dzień dobry radiosłuchaczom.
Panie przewodniczący, zacznę od cytatu powyborczego, przedwyborczego, ale po wyborach pewnie równie jest aktualny. Cały czas dajemy się wmontować pomiędzy tę plemienną wojnę między Tutsi i Hutu, czyli pomiędzy P O i PiS. dwadzieścia cztery dni po wyborach ta wojna trwa dalej i jak wy na to patrzycie, jak pan na to patrzy jako związkowiec?
Znaczy wie pan, no taki już mamy system, no niestety scena polityczna jest bardzo spolaryzowana. Te wybory, które się odbyły, były tego dobitnym przykładem. I powiem szczerze, że bardzo dużo wody będzie musiało we wszystkich polskich rzekach upłynąć, żeby ta plemienna wojna pomiędzy zwolennikami jednej i drugiej strony po prostu się zakończyła. Ja akurat nie jestem tutaj optymistą. Myślę, że dopóki ta polaryzacja na scenie politycznej będzie taka duża, no to będziemy mieli do czynienia z taką sytuacją, że jedni nienawidzą Kaczora, jedni nienawidzą Tuska, nie patrząc na programy, nie czytając na programy, nie czytając programów. My bo w ogóle mamy, nie chcę tutaj wyborców absolutnie obrażać, ale myślę, że duża część wyborców, duża część naszych obywateli ma problem z samomyśleniem. Za nas myślą media społecznościowe, za nas myślą telefony, za nas myśli wujek Google. No i generalnie rzecz biorąc, potem głosujemy na tej zasadzie, że kto nam więcej ewentualnie tytułów w komórce pokaże, kto jest bardziej brzydki, kto jest bardziej ostry. No i to nie jest dobre, bo powinniśmy raczej zważać na to, co nam się proponuje na najbliższe cztery lata. Myślę, że gdyby teraz przeciętnego Tutsi i przeciętnego Hutu zapytać, za czym tak naprawdę głosowali, no to myślę, że nie będą w stanie tak za bardzo na to pytanie odpowiedzieć. Pewnie będzie to, tak jak powiedziałem na początku, jedni przeciwko Kaczorowi, a drudzy przeciwko Tuskowi.
Panie przewodniczący, sejmowa arytmetyka jest raczej bezwzględna i wszystko wskazuje na to, że za jakiś czas powstanie rząd obecnie zjednoczonej opozycji. Czy dajecie kredyt zaufania tym politykom?
Znaczy, panie redaktorze, no to jest akurat element system demokracji, tak? Naród wybrał, jest oczywistą oczywistością, cytując klasyka, że władzę w kraju przejmie koalicja Platformy Trzeciej Drogi i Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Będzie to bardzo ciekawa koalicja, bardzo ciekawa koalicja.
Nowej Lewicy obecnie.
Nie wiem, jak do końca będzie wyglądać ta umowa koalicyjna.
Czy będzie lepiej, czy gorzej, to czas pokaże. My zawsze wyznajemy taką zasadę, że po czynach ich poznacie.
Ale czy będzie, ale czy będzie lepiej dla województwa śląskiego, dla górnictwa, dla, dla Solidarności?
Tego nie wiem, wie pan, tego, tego, tego nie wiem. Patrząc na górnictwo, no to trzeba, skorzystam z tego, że jestem w Radiu Katowice, w którym można mówić wszystko. W górnictwie sytuacja jest tego typu, że ono wisi na włosku, ono wisi nad przepaścią. Największa polska spółka górnicza, Polska Grupa Górnicza, praktycznie rzecz biorąc w marcu utraci płynność finansową. Jeżeli w budżecie państwa zgodnie z umową społeczną nie znajdzie się dla tej firmy, jedni mówią pięć miliardów, drudzy mówią siedem miliardów złotych, no to jej po prostu grozi upadłość. I myślę, że trzeba jasno i dobitnie powiedzieć, że tutaj akurat rząd, który odchodzi, generalnie rzecz biorąc użyje takiego sformułowania, o tym górnictwie zapomniał, a w zasadzie można by było powiedzieć, że je wydutkał. Czy nowa władza będzie w stanie szybko znaleźć pieniądze na to, żeby Polska Górnicza, Polska Grupa Górnicza nie upadła? Pff, musi zrobić wszystko, tak powiem kolokwialnie, żeby tak było. Natomiast budżet państwa tak naprawdę jest przygotowany przez ekipę pana premiera Mateusza Morawieckiego i z tego co wiem, to tam, tamtych pieniędzy niestety nie ma.
Ale ten budżet będzie musiał uchwalić nowy Sejm.
No tak, tylko że czas dla nowego Sejmu jest niezmiernie krótki, bo pewnie biorąc pod uwagę to, że pan prezydent powierzył samobójczą misję konstruowania rządu panu premierowi Morawieckiego, to rząd pana Donalda Tuska, przyszłego premiera, powstanie najwcześniej przed świętami Bożego Narodzenia, także prace nad budżetem będą bardzo mocno ograniczone, bo ten z kolei musi być ustalony do końca stycznia, bo inaczej parlament mógłby być rozwiązany, a myślę, że do takiej sytuacji nowa władza absolutnie nie będzie chciała dopuścić.
Krótki. I będzie miał kilka tygodni. Górnicze związki zawodowe, które są na Śląsku, są gotowe usiąść do stołu z każdym pod jednym warunkiem. Ten dwa tysiące czterdziesty dziewiąty rok.
Znaczy, panie redaktorze, no generalnie rzecz biorąc wszystkie opcje polityczne, prawie wszystkie opcje polityczne przed wyborami zapewniały tutaj nas na Śląsku, że umowa społeczna będzie dotrzymana i mało tego, słyszałem z ust pana posła Saługi, pana posła Budki, że ona będzie wykonana, że notyfikacja to będzie ten przysłowiowy jeden dzień po objęciu rządów. Oczywiście to jest pewnie duża metafora i duża przenośnia. Natomiast no, nie było tutaj oprócz chyba trzeciej drogi, bo to może być taki dla górnictwa najbardziej niebezpieczny element polityczny, żadnej opcji, która by mówiła, że trzeba bardzo mocno zweryfikować tą umowę. dwa tysiące czterdziesty dziewiąty jest zapisany, system wygaszania kopalń jest zapisany. Po to, żeby ta umowa mogła być dotrzymana, no to wiemy doskonale, że najważniejszym elementem są inwestycje, które tam są zapisane. Tych inwestycji od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, odkąd ona została podpisana, po prostu nie zrobiono i między innymi też dlatego, ta sytuacja Polskiej Grupy Górniczej, o której wspomniałem, jest tak dramatyczna w tej chwili.
A jeśli stanie się to, o czym pan mówi, no to y, czeka nas degradacja województwa śląskiego.
Panie redaktorze, no niestety tak, bo programów to my ci napisaliśmy bardzo wiele wspólnie jeszcze wcześniej, jak marszałkiem województwa był pewnie teraz człowiek, który będzie tym województwem rządził. Myślę o panu pośle Sałudze. Program dla Śląska. Napisaliśmy i podpisaliśmy umowę społeczną. Sęk w tym i myślę, że to też był element, jedna z przyczyn porażek Prawa i Sprawiedliwości, że te dokumenty w dużej części nie zostały wykonane, a jeżeli w tej chwili nowy rząd przyjdzie i powie, że wyrzucicie to wszystko do kosza, no to myślę, że zacząłby źle i mam taką nadzieję, że takie stwierdzenia z ust nowego obozu rządzącego nie padną.
Chciałbym jeszcze o jednej kwestii porozmawiać, która miała spory oddźwięk w kampanii wyborczej, czyli kwestii handlowych niedziel. Różne koncepcje się pojawiły, żeby wszystkie były handlowe, żeby dwie były handlowe, żeby dniówka dwieście procent za pracę w niedzielę wynosiła. Solidarność dalej stoi na stanowisku, że niedziela ma być wolna.
Panie redaktorze, wolne niedziele, to przypomnę, to był projekt obywatelski, pod którym zebrano kilkaset tysięcy podpisów. Ten projekt obywatelski zyskał aprobatę ówczesnego Sejmu. Generalnie rzecz biorąc powiem tak, że w tej chwili przecież były robione badania, które zaskakująco mówią o tym, że najmłodsze pokolenie, czyli ludzie pomiędzy dwudziestym a dwudziestym siódmym rokiem życia, są zdecydowanie za tym, żeby niedziele były wolne. Te wszystkie propozycje dotyczące zmiany systemu funkcjonowania sieci wielkopowierzchniowych w niedzielę, myślę, że są po prostu najzwyczajniej w świecie głupie, bo pamięta pan, jak nas straszono, że jak będą te sklepy zamknięte w niedzielę, to one upadną, to ludzie stracą pracę, to w ogóle te wszystkie Biedronki, e, Lidle i tak dalej, to się stąd, to się stąd wyniosą i będzie w ogóle tragedia.
Panie przewodniczący.
Żadnej tragedii nie ma. A tak powiem kolokwialnie, ale zarazem brutalne, jak ktoś chce się napić gorzałki i piwa, no to ma otwartą żabkę i sklepy wokół osiedla i może to najzwyczajniej w świecie zrobić. Jak ktoś chce zrobić normalne zakupy, żeby przeżyć, to może to zrobić do dwudziestej czwartej w sobotę i tylko nie dołęga nie zrobi zakupu przez całe sześć dni tygodnia.
To jeszcze na koniec o płacy minimalnej. Ta podwyższona w przyszłym roku dwa razy, choć niewiele, mówię o tej drugiej podwyżce, satysfakcjonuje was?
Znaczy ona wynika z prawa generalnie rzecz biorąc, wie pan, no tak jest, tak jest z płacą minimalną w całej Europie. Ona jest w zasadzie na poziomie co najmniej połowy średniego przeciętnego wynagrodzenia w każdym kraju europejskim.
I tego się po prostu nie zmieni. Myślę, że to jest dla ludzi dobre rozwiązanie, biorąc pod uwagę też czynnik inflacyjny, z którym w dalszym ciągu mamy do czynienia.
A dla przedsiębiorców, którzy będą musieli zapłacić, bo to nie tylko te cztery tysiące trzysta.
Wie pan, dla przedsiębiorców, dla tego, dla tego dobrego, drobnego biznesu, no to myślę, że być może dobrym rozwiązaniem będzie to, co proponuje prawdopodobnie nowy rząd, czyli taka dosyć znaczna reforma tego nowego ładu związana ze składką zdrowotną, bo tak naprawdę składka zdrowotna chyba za bardzo obciąża ten drobny biznes. No i tu będę kibicował temu, żeby nowa ekipa rządowa ten element Polskiego Ładu poprawiła. Oczywiście płaca minimalna ma też swoje reperkusje w samych zakładach pracy, bo mamy do czynienia niestety z taką sytuacją, że wartościowanie pracy no, ulega takiej dosyć dużej degradacji, bo już bardzo często mamy głosy tego typu, z całym szacunkiem dla sprzątaczki, że sprzątaczka w firmie X zarobi tyle samo, co na przykład główny specjalista, który pracuje tam dwadzieścia lat, a zarobi tyle samo, ponieważ płaca...
Ale to nie jest, to nie jest wina sprzątaczki, tylko wina systemu.
To nie jest, to, to nie jest wina sprzątaczki, to jest wina systemu. Natomiast, wie pan, no, trzeba zacząć negocjować właśnie utrzymanie tego systemu gradacji płacowej w zależności od stanowiska i w zależności od wydajności i tak dalej, i tak dalej.
I stażu pracy.
A od tego są między innymi związki zawodowe, od tego jest Solidarność. Tam, gdzie jesteśmy, to sobie z tym elementem systemu nadzwyczajnie w świecie radzimy.
Dominik Kolorz, przewodniczący zarządu regionu Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności, był gościem Radia Katowice o poranku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia radiosłuchaczom życzę.
Radio Katowice.